Dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, którego dawno na polskim YouTubie nie było. O tym, co chciałabym Wam w nim pokazać za chwilę. Natomiast na samym początku chciałabym Wam bardzo gorąco podziękować za fantastyczny odbiór mojego ostatniego filmu, e, czyli zakupy z siaty. Jednocześnie chciałabym przywitać wszystkich nowych subskrybentów i wyrazić swoją nadzieję, że zostaniecie tutaj na dłużej. Swoją drogą um, jestem ciekawa, czy chcielibyście więcej podobnych filmów tego typu, na przykład zakupy z siaty, nie wiem, spożywka, chemia gospodarcza, może jak za starych dobrych czasów, haul lumpeksowy. Czekam na wszystkie Wasze sugestie a propos filmów, które chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Piszcie koniecznie w komentarzu. No i a propos właśnie starych dobrych czasów, dzisiaj filmik z kosmetyczną paczką, paczką wymiankową, którą zrobiłam już jakiś czas temu z Kasią z kanału Siarka. Muszę Wam powiedzieć, bo nie wszyscy zapewne pamiętają, a jeśli pamiętacie te czasy, kiedy paczki wymiankowe właśnie kosmetyczne między dziewczynami były bardzo popularne na polskim YouTubie, to koniecznie napiszcie mi, że oglądaliście takie filmiki, bo tego typu filmy osiem dziesięć lat temu naprawdę wiodły prym i tych filmów było bardzo dużo. Ja w swoim byciu na YouTubie kilka takich wymianek zrobiłam z dziewczynami. Niestety większość tych dziewczyn już nie nagrywa filmów na YouTubie i ogromnie miło zrobiło mi się, gdy Kasia jeszcze rok temu, rok temu, kilka miesięcy temu, w starym roku, zaproponowała mi tą wymiankę po filmie, w którym pokazywałam koszulki Ola Wogi, które nie do końca przypadły mi do gustu i wtedy narodził się pomysł na stworzenie paczek wymiankowych, jak za starych dobrych czasów. I tak naprawdę zrealizowałyśmy z Kasią to dopiero w tym roku, niedawno. Ja zawartość tej paczki już widziałam, ale jeszcze jej nie rozpakowałam, więc zaraz zrobię to z Wami jeszcze raz. Pomyślałam sobie, że to jest fantastyczny pomysł do powrotu do takiego starego YouTube'a właśnie, bo sporo się zmieniło. Kiedyś nie było tak wielu paczek P R-owych, nie było takiego dostępu do kosmetyków. Dla tych wszystkich, którzy nie pamiętają, czym były paczki wymiankowe, dziewczyny najczęściej wymieniały się kosmetykami, ubraniami. Jak pojawiała się paczka z, nie wiem, woskiem Yankee Candle czy świecą Yankee Candle, to, to była taka paczka, jakby co najmniej przyszła z Ameryki. Generalnie wymieniały dziewczyny się wszystkim i najczęściej w tych paczkach było coś, co stanowiło taką niespodziankę i tak też było z tymi paczkami wymiankowymi, które zrobiłyśmy z Kasią dla siebie. Ja część rzeczy widziałam, ale wielu się nie spodziewałam. Oprócz paczki wymiankowej z Kasią właśnie Siarką, pokażę Wam trzy inne paczki. Jedna paczka, którą dostałam od Magdy, która też już nie nagrywa na YouTubie, i dwie niewielkie przesyłki, które zrealizowałam w ostatnim czasie. Także jeśli jesteście ciekawi paczki wymiankowej przede wszystkim, Jak za starych, dobrych czasów. Z Kasią z kanału Siarka, to serdecznie zapraszam do oglądania. Także kochani, jak za starych, dobrych czasów pokażę Wam zawartość paczki, którą dostałam od Kasi. I na samym początku zacznę od podkładów. Dwa podkłady marki Hean Camouflage. To są podkłady, które ja bardzo lubię, używam ich i te akurat, które dostałam od Kasi, są w numerze pięćdziesiąt Ivory i P zero jeden Pastel. Także bardzo fajnie, że są dwa różne kolory, bo będzie można je ze sobą mieszać. I mam tutaj jeszcze dwa inne podkłady, z których się bardzo cieszę, dlatego że ich nigdy nie miałam, więc jestem ciekawa, czy one się u mnie sprawdzą. Jest to marka Eveline. Tym bardziej się cieszę, że jest to właśnie ta marka, dlatego że ja w najbliższym czasie planuję dla Was nagrać filmik z makijażem wykonanym w większości, a raczej myślę, że wszystkie kosmetyki, których użyję, będzie właśnie marki Eveline, z którą się naprawdę bardzo polubiłam. I tu mam podkłady w numerze zero jeden Ivory i zero dwa Natural, czyli też podkłady, które będzie można ze sobą mieszać, jeśli będą na przykład za ciemne. Kasia obdarowała mnie ogromną ilością pomadek. W większości są to nudziaki z Golden Rose, z, z właśnie z Eveline, z czego się bardzo cieszę. Tu jest na przykład e, kolor z Golden Rose, który uwielbiam, to jest Golden Rose Soft and Matte Creamy Lip Color. To jest mój najukochańszy e, kolor, jeśli chodzi o e, wszystkie te pomadki e, i wszystkie produkty w ogóle, które mam do ust. I uwaga, pierwszy tego typu produkt właśnie w tym kolorze dostałam właśnie od Kasi i to jest druga, drugie opakowanie, które mam od Kasi. Nie wiem, kiedy resztę tych innych zużyję, bo tutaj jest tego mnóstwo, ale będę używać, bo to są wszystkie moje najukochańsze kolory, za co bardzo serdecznie Kasi jeszcze raz dziękuję. Nie mogłabym oczywiście nie wspomnieć o liściku, który dostałam od Kasi. To jest naprawdę niezwykle miły gest, szczególnie teraz, kiedy się już tych listów nie pisze. Bardzo Kasi dziękuję. Ja niestety liściku nie zostawiłam żadnego w paczce. Mam nadzieję, że mi to Kasia wybaczy. Ale wracając do przesyłki, mam tutaj produkty do brwi. Taki żel brązujący w numerze, w numerze właśnie jakim? Nie wiem w jakim numerze, ale jest to marka Catrice. Chętnie wypróbuję, bo produktów do brwi nigdy za wiele i mam tutaj kredkę z Golden Rose nowiusieńką w numerze zero jeden Blondie. Może być za jasna, ale zobaczymy, może nie będzie tak źle. Cień do powiek z Golden Rose w pięknym, takim powiedziałabym, e, idealnym kolorze brązu. Zobaczymy, czy go wykorzystam. I mam tutaj też taki fantastyczny zestaw marki kosmetycznej, której dawno u mnie nie było, czyli Avon True Bronzing Brick. Taka paletka, którą można używać zarówno jako cienie, albo e, wiecie, pędzlem przejechać po całości i sobie zrobić jakiś fajny błysk. No i zostając jeszcze przy kosmetykach marki Avon, mam tutaj A New Ultimate. To jest odmładzająca maseczka Peel Off ze złotem.
E, także na pewno też ją wykorzystam, bo maski uwielbiam. I tutaj jest jeszcze rozświetlająco odmładzające serum do twarzy z dziesięcioprocentową witaminą C, również Anew z Avon. Z produktów pielęgnacyjnych mam tutaj jeszcze specjalistyczny olejek pielęgnacyjny, awokado i migdał, marka Lirene. Uwielbiam pod każdą postacią olejki, także jestem bardzo ciekawa, szczególnie, że jest to e, właśnie zapach awokado. Bielenda Fresh Juice to jest jedna z takich fajniejszych serii i jest to mm, taka hydroesencja z bioaktywną wodą cytrusową. Tak to wygląda, już zobaczymy, jak to wygląda w środku. O, także takie coś. I ostatnia rzecz pielęgnacyjna, to jest taki odżywczy primer do twarzy, dwa w jednym z ekstraktem z ogórka. Pielęgnuje skórę, zapobiega jej przesuszaniu podczas noszenia podkładu, marka Lovely. Kompletnie nie znam tego produktu, także fajnie, że taki kosmetyk będę miała okazję przetestować. Mam tutaj również kosmetyki w saszetkach i są tutaj dwie maseczki marki Monat. W ogóle nie znam tej marki, więc chętnie przetestuję. Oraz Saint-Tropez, które uwielbiam. Uwielbiam po prostu um, produkty tej um, marki, um, które fantastycznie brązują ciało. I właśnie a propos produktów brązujących, mam tutaj od Kasi rzeczy, których nigdy nie miałam i chętnie przetestuję. I mam tutaj taki blurujący krem z Vita Liberata i taki mm, bardziej chyba gold, to jest rose i gold, taka próbeczka tutaj. O. Z produktów brązujących e, również marki Vita Liberata mam taki body blur. Bardzo się cieszę z tego kosmetyku, bo e, ja nie ukrywam, że ja się nie opalam, używam produkty samoopalające i wszystkie inne takie właśnie blurujące, nabłyszczające. No, bardzo chętnie przetestuję. Tu jest też um, kosmetyk z dosyć wysokim S P F-em, bo trzydzieści Saint-Tropez. Też sobie poczytam, co to jest za kosmetyk. I mam tutaj jeszcze coś, co Kasia bardzo polecała, też marka Vita Liberata. I tutaj jest też Beauty Blur. Zaraz zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. A to jest taka, słuchajcie, tubeczka w kolorze latte. No, także wszystko będę chętnie testować. To są takie właśnie produkty do ciała, do twarzy.
O, bardzo ciekawy ma zapach, także, tak, także będę używać. I na koniec tego, co chciałabym Wam pokazać z paczki wymiankowej z Kasią, wieczór we dwoje. Taka pięknie ręcznie wykonywana solno kula musująca do kąpieli. No nie wiem, muszę zobaczyć, poczytać, cóż to takiego jest. Także jeśli chodzi o całą zawartość przesyłki od Kasi, to by było wszystko. Zawartość kolejnej paczki, którą chciałabym Wam pokazać, jest od Magdy, która kiedyś nagrywała filmy na YouTubie. Teraz prowadzi prześliczny profil na Instagramie, do którego link zostawię Wam w opisie. I z Magdą e, oczywiście wcześniej znałyśmy się właśnie e, z tak zwanego YouTube'a. Natomiast okazało się, o czym kompletnie nie wiedziałam, że ja Magdy rodzinę e, od strony męża znałam już e, jakieś dziesięć lat wcześniej. I miałyśmy tą ogromną przyjemność poznać się osobiście w tym roku, a raczej już w poprzednim, w barze, który prowadzę nad morzem. Było to niezwykle miłe spotkanie. Magda jest prześliczna. No i jakiś czas temu no właśnie też zrodziła się taka, taka myśl, aby coś miłego dla siebie wysłać. Mam nadzieję, że w tym momencie, kiedy ten filmik oglądacie, moja przesyłka jest już u Magdy i chciałabym Wam bardzo pokazać, co między innymi właśnie w tej paczce od Magdy znalazłam. Propolisowo-witaminowe serum i Unik. Nie wiem, jak się czyta tą markę, gdzieś ją już wcześniej widziałam, ale chętnie przetestuję. Um, uwielbiam każdego rodzaju sera. E, domyślam się, że to jest chyba jakaś koreańska marka, także no, jestem bardzo ciekawa tego kosmetyku. Maseczka do twarzy e, rozjaśniająca z marki Missha. Uwielbiam maski w płachcie, mogłabym je stosować każdego dnia, także bardzo się cieszę. Hydrożelowe płatki, kompres pod oczy Perfekta, one są fantastyczne, szczególnie kiedy wcześniej włożymy je do lodówki. I mam tutaj właśnie kolejne serum w próbce i Unik z olejkiem chyba z drzewa herbacianego i All Clean White Clay Foam w Heimish, czyli to jest taka pianka do mycia twarzy z białą glinką, tak to się chyba nazywa. Bardzo się cieszę z kosmetyków marki Heimish, dlatego że e, nigdy wcześniej ich nie miałam w swojej pielęgnacji, dlatego też e, chętnie je przetestuję. Sporo o nich dobrych rzeczy słyszałam, także tym bardziej się cieszę. All Clean Balm, również marka Heimish. Takie prześliczne opakowania i e, bardzo ciekawy Ziołowo-cytrusowy zapach w postaci yy, takiego masełka. Uwielbiam takie formy yy, kosmetyków do zmywania makijażu. Maska z czarną herbatą, również marka Heimish. I tu jest maseczka w takiej próbeczce. Chyba raczej jako jednej takiej porcji, tak mi się wydaje. Wash All Facial Mask, ok. Coś takiego. Znalazłam tutaj również e, lakier, który do paznokci, który chyba utwardza się pod lampą e, U V Nude sto dwadzieścia mm, Claresa, tak się nazywa. Bardzo ładny kolor. Aczkolwiek ja na razie noszę cały czas um, Frencha, także na razie nic nie będę przy tych paznokciach zmieniać. I mam tutaj również, słuchajcie, czego wcześniej nie widziałam, Dark Spot Solution. Nie wiem, co to jest, ale to jest marka Kiehl's, z czego się bardzo cieszę, bo mam jeden krem z Kiehl'sa i jest fantastyczny, więc zobaczymy, może i z tymi kropelkami tak będzie. W przesyłce znalazłam również tusz do rzęs, który jak Magda opisywała, jest to jej najukochańszy Wibo Volume Drama w takim złotym opakowaniu. I muszę Wam powiedzieć, że ja wcześniej się z tym tuszem nie spotkałam, więc tym bardziej cieszę się, że będę mogła go przetestować. The Best Product w roku dwa tysiące osiemnastym i to jest maskara do rzęs cztery w jednym, która pogrubia, wydłuża, zagęszcza i nadaje intensywny czarny kolor. Zobaczymy, jak wygląda szczoteczka, gruba, fajna, klasyczna szczoteczka, czyli takie jak lubię, także zobaczymy, może i u mnie ten tusz się mm, sprawdzi. I ostatni kosmetyk, który znalazłam w paczce od Magdy, ucieszył mnie niesamowicie, dlatego że jest to mój najukochańszy kosmetyk. Ja się śmieję, że chyba będę go używać do końca życia. Będę go każdemu polecać, dlatego że od momentu, kiedy ten kosmetyk pojawił się w mojej pielęgnacji, ta pielęgnacja naprawdę bardzo się zmieniła. Kondycja mojej twarzy, mojej cery, no to jest w ogóle coś zupełnie innego niż e, zanim zaczęłam używać tego kosmetyku. Faktem jest, że ja teraz włączyłam do pielęgnacji inne kosmetyki tej marki, natomiast uważam, że ten po prostu powinien e, wypróbować każdy i jest to nic innego jak bogaty tonik do twarzy o działaniu odżywczym i nawilżającym. Marka sensumamre, kosmetyk, który nakładam przed każdym kremem. Fantastyczny. Naprawdę, jeśli go jeszcze nie mieliście, musicie go wypróbować. Jest cudowny. Eee, mój ukochany. Gdybym miała wybrać dzisiaj jeden produkt do pielęgnacji twarzy, to byłby właśnie ten tonik. Magda, bardzo serdecznie dziękuję Ci za przesyłkę. Przesyłam buziaki i mam nadzieję, że zobaczymy się w tym roku nad morzem.
I ostatnie dwie paczki to są moje zamówienia. Pierwszy jest z Cocolity, niewielkie zamówienie. Było jakieś, była jakaś fantastyczna promocja na tusze do rzęs i zdecydowałam się na dwa tusze marki L'Oreal Volume Million Lashes w wersji złotej i czarnej. I w gratisie dostałam taki żel dezynfekujący do dłoni z marki Garnier. Była też próbka gumy Orbit i mam tutaj jeszcze taką próbkę odżywki do włosów o średniej porowatości marki Anwen. Także bardzo serdecznie dziękuję za przesyłkę. To była Cocolita. I ostatnia paczka, którą chciałabym Wam pokazać, jest to ta paczka, która zapewne była paczką P R-ową, ale ona nie przyszła do mnie jako paczka P R-owa, dlatego że ja zawartość tej paczki po prostu kupiłam sobie od jednej z dziewczyn bodajże na Vinted. Jakby nie chcę się w, wgłębiać w to, czy te paczki powinny być sprzedawane. Nie wiem, dajcie mi znać, co na ten temat sądzicie. Natomiast mnie zależało na y, zakupie tych kosmetyków szybciej niż one pojawią się w sklepie, czy też na stronie producenta, a że nie mam jakichś takich zasięgów, żeby dostawać tego typu paczki P R-owe, to po prostu sobie ją kupiłam w bardzo, bardzo okazyjnej cenie. I to jest marka Facebook, Facebook, moja ukochana. Nie wiem, jak długo odkładam już nagranie dla Was filmu o kosmetykach marki Facebook, ale w wersji różowej, które uwielbiam, które stosuję, e, którymi myślę, że będę mogła się z Wami podzielić za jakiś czas, ale bądźcie czujni. I wyszła nowa seria Superstar, czyli do cery odwodnionej, szarej i pozbawionej blasku. I tutaj pierwszy kosmetyk, który był w tej przesyłce, to jest witalizująca, rozświetlająca maska w płacie. Jestem eko, biodegradowalna um, tkanina, fantastyczne, dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. Uwielbiam te kosmetyki i mam nadzieję, że u, również ta seria się u mnie sprawdzi. Był też peeling do twarzy nawilżająco rozświetlający i był również e, kosmetyk, na którym najbardziej mi zależało i jest to masło do demakijażu, również do odwodnionej, szarej i pozbawionej blasku cery Love Inside, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego, a z racji tego, że ja wszystko, co jest takie oleiste, masełkowe do zmywania makijażu uwielbiam, no to nie wyobrażałam sobie, żeby tego kosmetyku nie mieć. Tak wygląda opakowanie i muszę Wam powiedzieć, że ja na przykład jestem bardzo zakochana w zapachu niezwykle e, takim delikatnym, pudrowym, przede wszystkim pudrowym e, z serii tej różowej. No i muszę Wam powiedzieć, że tu zapach absolutnie mnie nie zawiódł. Pachnie to subtelnie, Idealnie, po prostu idealnie i mam nadzieję, że ten kosmetyk również się u mnie sprawdzi. Także to jest cała zawartość tego kartonika, tej przesyłki i jednocześnie wszystko, co chciałam Wam w dzisiejszym filmiku pokazać. Przepraszam Was za zmieniające się światło, bo nagrywam przy naturalnym świetle przed oknem i czasem mi tutaj to światło się zmieniało. Mam Wam do pokazania jeszcze jedną rzecz, na którą cały czas patrzę podczas nagrywania tego dzisiejszego filmiku, a znalazłam to w paczce od Kasi. Jest to tarka do stóp, bardzo, powiedziałabym, mocna, z czego się bardzo cieszę, dlatego że ja uwielbiam wypielęgnowane stopy i teraz, kiedy nagrywam ten filmik, salony kosmetyczne są jeszcze zamknięte, ale pierwsze co zaraz po, po ich otwarciu idę robić sobie stopy, bo po prostu o niczym innym nie marzę jak o wypielęgnowanych stopach, a taka tarka zawsze się przyda. Kasi i Magdzie bardzo serdecznie dziękuję za przesyłki, fantastyczne przesyłki, tak jak było w przypadku Magdy, którą mogłam poznać na żywo. Mam nadzieję, że z Kasią będzie też mi to dane i kiedyś się w końcu zobaczymy i, i będziemy mogły sobie pogadać tak normalnie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Czekam na Wasze wszystkie sugestie a propos nowych filmów. Dajcie mi również znać, czy pamiętacie filmy typu e, kosmetyczne wymianki, paczki wymiankowe. Za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Wszystkiego dobrego. Widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam.